Jak widzicie, podróżujemy sobie, kurde, po przedmieściach Leicester. Także tutaj możecie podziwiać widoki. Oczywiście pogoda brytyjska, typowo deszczowa, jak to ja zawsze mam szczęście takie, że deszcz. No i co? Czekamy na Sylwestra, mam nadzieję, że nagram coś. Chociaż fajerwerki. <laughs> Chyba że pójdę spać. A tak ogólnie to co? W poniedziałek pod Birmingham i lecimy dalej. Gdzie? Nie wiem, jeszcze zobaczymy. A was zapraszam na zwiedzanie. O, moi drodzy, korzystając z kolejnego dnia wolnego, zabrali mnie na przejażdżkę do parku. I zaraz wam pokażę, jakie tutaj są połacie terenu w ogóle. Pierwszy raz się spotkałem, żeby po prostu taki duży park był. Zobaczcie. Jakie połacie terenu. No coś pięknego. Tam u góry mamy jakieś ruiny. Jakiś zamek. Także w tamtą stronę też będziemy zmierzać. Może mnie trochę nie słyszeć za wyraźnie, gdyż wiatr wieje, bo jest tutaj otwarta przestrzeń. Ale co, zmierzamy w stronę tej wieży i spróbuję wam po prostu to uchwycić, nagrać, jak to wygląda.
Z tego, co mi tutaj powiedzieli, to właśnie jak są takie dni wolne, to dużo Anglików właśnie wybiera się na takie wypady właśnie do takich parków. Zabierają całą rodzinę, psy i po prostu spędzają wolny czas. Bardzo fajne to jest. A my co? Idę teraz do góry i zobaczymy. No dobra, teraz do tutaj schodzi sobie. Nie schodzi, tylko wchodzi do góry. Zaraz wam pokażę. Normalnie skały. I próbujemy. O! A ja tu jeszcze, kurde, w trampkach wansowatych się wybrałem. Powiem, że nawet dosyć ślisko jest. Ale wieje. Jesteśmy już u góry. To jest taka wieża. Nie wiem, czy będzie dobrze mnie słychać, ale no wieje strasznie. Spróbujemy podejść tutaj bliżej. Po prostu nagrać. Tam na dole była informacja, co to jest, ale tak wiecie, nie zagłębiałem się za bardzo. Tutaj macie dalszą część parku. Zobaczcie, jaki widok.
Rozmyślałam się? Nie!
Ten kamieniołom, tam jakiś wodospad, jakąś tą latarnię morską nieszczęsną, co tak się namęczyliśmy tam, żeby wejść, pamiętasz?
Latarnia?
No.
O, latarnia.
Co tyle schodów było tam na dół?
O Jezu. To było gorsze niż góra.
O, moi drodzy, nie wiem, czy widzicie, tam z tyłu właśnie są ta wieża, ale chcę wam coś innego pokazać. Zeszliśmy w dół zeszliśmy tam, z tamtej góry. Zaraz zrobię zbliżenie. Tam jest ta wieża. I schodziliśmy, o, tam, tutaj na dół, kurde.
I tutaj zobaczcie, jest dalsza część parku. Ogólnie tutaj ten park nazywa się Jeleń. Z tego względu, że tutaj jest po prostu dużo jeleni. I tutaj naprawdę latem musi ładnie wyglądać. Z tego względu, że zobaczcie, tutaj jest pełno drzew, pełno trawy. I latem tutaj naprawdę może być bardzo pięknie. Powiem wam, że tak jak jeżdżę po Europie tutaj te 2 miesiące, to dopiero teraz, gdy przyjechałem właśnie do rodziny, kurde, do siostry mojej żony tutaj właśnie w Anglii, do Leicester, to dopiero pierwszy raz wyszedłem tak, wiecie, poza samochód gdzieś tam, tak dalej. I nie żałuję, bo naprawdę ostatnio więcej siedzę w samochodzie niż chodzę, gdzie to też nie wpływa dobrze na mnie. A teraz przynajmniej chociaż rozruszam te wszystkie moje stawy i tak dalej. I trochę świeżego powietrza też i ruchu zażyję, bo wiecie, no mój ruch ograniczał się do paru rzeczy wokół samochodu i to wszystko. A teraz idziemy dalej. Piękne połacie terenu, naprawdę piękne. I jeziorka też są. Także przełączam się na kamerę z przodu i będziecie mogli podziwiać. Że jak widzicie, piękne drzewa. Tam jest jeziorko. Tam bodajże chyba jakaś kawiarnia jest. Tutaj jest dom. Nie wiem, czy leśniczego, czy jak. Może się zarządza tym wszystkim. Ale nie wiem, źle stanąłem. Gdzieś tam jeszcze ruiny są, ale to jak będziemy szli, to wtedy pójdziemy zobaczyć. Po prostu takie kółko zrobimy i będę chciał te właśnie ruiny też nagrać. Fajne miejsce, naprawdę fajne. No, tutaj jak widzicie mamy zabudowania. Zobaczymy, czy zaraz da się wejść. Chętnie bym to zobaczył. Tutaj jest strumyk. Proszę bardzo, strumyczek. Także nawet dosyć ciekawy jest ten park tutaj, wam powiem. I mamy zabudowania. I możemy sobie pójść zobaczyć. Tak więc idziemy zobaczyć te zabudowania, co tutaj się znajduje. Potem po prostu sobie, jak wrócę na miejsce, to wejdę w Google i zobaczę, co to jest za miejsce i spróbuję wtedy wam powiedzieć, jeżeli będą te wszystkie zabudowania zaznaczone.
I co tutaj się znajdowało. Teren dosyć grząski, jak widzicie. A ja w takich, kurde, trampochach wansowatych. No ale dobra. Próbujemy wejść na górę. Jakoś się udało. I jesteśmy. Proszę bardzo. To wygląda, jakby jakiś zameczek był. Tak mi się wydaje. Ale mogę się mylić. Widać, że bardzo stara konstrukcja, bo widać to po cegłach. I zobaczmy, co tutaj mamy. Czyli jakieś zabudowania, ale bodajże chyba jest zamknięte. Tak, jest zamknięte i no nie wejdziemy. Ale tak mi się wydaje, że to chyba po prostu pozostałości, bo nie wiem, czy to jakiś klasztor był, czy coś. Albo jakiś zamek. Tak to wygląda, moi drodzy. Dosyć ciekawie to wszystko wygląda. Tak więc to obejdę jeszcze dookoła. Zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj wygląda, jakby właśnie baszta, taka wieża chyba raczej była. Tak wygląda, no nie wiem, no tak wiecie. Mogę tylko snuć domysły. I o proszę. Taka posiadłość. To musiało pięknie wyglądać, jak to było całe. Ciekawe, czy jakieś wzmianki o tym miejscu są. To bym musiał zobaczyć w internecie. Po prostu. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo to jednak wiecie, no telefonem nagrywam. I to chyba by było wszystko. Chociaż jest tutaj okienko. I spróbuję telefon do góry wziąć i po prostu, jak to się mówi, zakukać tam jakby podpiwniczenie. I zobaczymy, czy będzie widać. Coś tam widać.
Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, coś udało się uchwycić. Po prostu, no jestem ciekaw, co to jest za miejsce. Bym musiał zobaczyć, kurde, w internecie, co to jest w ogóle. No ale pięknie to wygląda. No, tutaj udało się tak troszeczkę, zobaczymy z tej strony. Nawet dosyć, dosyć spore. Idzie jegomościu. Będzie spotkanie. Także minęliśmy tubylca, jak to się mówi, miejscowego. Sobie chodzi spokojnie sam. A co? Mamy śluzę. Tam generalnie z tamtej strony, bardziej tam, jest taki port zimowy. I z tego, co tutaj właśnie szwagier mi mówił, to pływają tędy sobie ludzie. Tutaj, o, proszę bardzo. Dokarmianie łabądka. Chycnie? Chycnął.
Ja nie karmię.
<laughs> Dobra, idziemy tutaj kawałek dalej. Tutaj, jak widzicie, macie kolejną śluzę. I tutaj po prostu wiecie, jak śluzy działają, nie? Na zasadzie regulacji poziomu wody. I to wszystko jest w użytku. Tak więc tu już jest kolejny poziom. Zobaczcie, ile tego wszystkiego tutaj się zebrało. No i generalnie tutaj właśnie ludzie też mają takie swoje barki, na których mieszkają. I tutaj z tego, co mi powiedzieli, to te kanały są tutaj połączone z takimi właśnie jeziorami i tak dalej. I ludzie sobie po prostu pływają, mogą się przemieszczać. Czyli po prostu zamiast samochodem, no to swoją barką czy tą łodzią ludzie się przemieszczają. Także co, zwiedzamy dalej sobie okolice Leicester.
Teraz, moi drodzy, wchodzimy w otchłań puszczy w parku miejskim. Zwiedzamy. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Co najlepsze, że właśnie mi powiedziano, że tutaj latem komarów nie ma. A wiadomo, jak to w Polsce. O! Jest figurka niedźwiedzia białego. Tak więc zaraz podejdziemy, zobaczymy. Ogólnie, o, możecie sobie zobaczyć. Tak po prostu pełno drzew. Taki park trochę zalesiony też. Całkiem fajnie to wygląda. Także idziemy. I jak widać, mamy tutaj rzeźbę białego niedźwiedzia. Jest biały niedźwiedź. Tam macie taką ścianę wspinaczkową. Znaczy do białego niedźwiedzia to mu daleko, no. Już taki bardziej zielonkawy się robi.
Ja nawet nie nazwę ciebie, bo
Przez rzeczkę.
Zaraz zobaczycie. <laughs> Mostek linowy. Idziemy?
Weź spadaj.
Ze środkiem idziesz, stopka za stopką, no jest łatwe.
Oj, weź, ale po co?
No.
No dobrze wiesz, że nie lubię.
Zobaczymy.
To jest wredny. A jeszcze tak wredny.
Tutaj mamy taki mostek. Ale nie będę nagrywał, bo mi telefon się spierdzieli, jak będę przechodził. Stwierdziłem, że nie będę przechodził przez mostek linowy. Z tego względu, że mam tutaj te, wiecie, buty, kurde, trampkowate. I także, kurczę, idziemy teraz do Mańka. Pewnie większość z was się zastanawia, jakiego Mańka. Jak dojdziemy, to zobaczycie. Zaczynamy wspinaczkę do Maniusia. Są takie schodki, jak widzicie. I zaraz dojdziemy do Mańka. Pa, pa, ra, pa. I zobaczcie. Jest Maniek. Tutaj macie tablicę.
Tu jest Maniuś, ale nie ma Sida. No moi drodzy, także jak widzicie, to jest jedno z kolejnych miejsc, gdzie po prostu jak ludzie mają wolne, to przychodzą tutaj, spędzają czas właśnie na spacerach. Wiadomo, że jak jest lato czy cieplej, wiosna, no to można sobie siąść, po prostu coś zjeść, zabierając ze sobą oczywiście jedzenie i można tak dzień spędzić. No. No to jest po prostu, z tego co mi mówią, no to jest taka mała część po prostu tego, co otacza tutaj to ich miejscowość, te Leicester, gdzie po prostu no można sobie jeździć i takie miejsca właśnie wybierać na odpoczynek. Tak więc powiem wam, że fajnie, podoba mi się coś takiego, bo na przykład u nas tego nie ma. Może są jakieś tam parki i tak dalej, ale nie w takim, wiecie, takim rozmachem jak tutaj to jest.